Jako historyk piszący o wydarzeniach w Sahryniu wielokrotnie byłem pytany o to, co czytać na ten temat. W moim przekonaniu, jak i w przekonaniu, myślę, większości historyków, nie ma źródeł bezwartościowych czy bezwartościowych publikacji. W ich obrębie natomiast możemy wyróżnić kilka rodzajów opowieści, narracji o przeszłości. Z jednej strony będą to opowieści typowo naukowe, a z drugiej strony na przykład zbiory wspomnień. I zarówno w obrębie pierwszej, jak i drugiej kategorii znajdziemy publikacje, teksty, które warto przeczytać, zanim moja książka o wydarzeniach w Sahryniu się ukaże. Jedną z pierwszych publikacji źródłowych, która trafiła w moje ręce, była książeczka wydana na Ukrainie kilkanaście lat temu pod tytułem Sahryń, Bil i Peczal Nasza, pod redakcją Iwana Banaszczuka z przedmową, rysem historycznym autorstwa Michała Hornego, zawierająca kilkanaście, może kilkadziesiąt relacji świadków, osób ocalałych. Kolejną publikacją z tego samego gatunku, jeśli mówimy o wydawnictwach źródłowych, jest książka wydana w 1992 roku pod redakcją Wacława Jaroszyńskiego, Bolesława Kłębukowskiego i Eugeniusza Tokarczuka Łuny nad Huczwą i Bugiem. Walki oddziałów AK i BH w obwodzie hrubieszowskim w latach 1939-1944. Książka została wznowiona bodajże w zeszłym roku przez Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej Okręg w Zamościu. Książeczka pod redakcją Iwana Banaszczuka jest w całości poświęcona wydarzeniom w Sahryniu. Książka Łuny nad Huczwą i Bugiem dotyczy, jak mówi sam tytuł, całości walki oddziałów Polskiego Zbrojnego Podziemia przeciwko Niemcom i ukraińskiemu podziemiu w latach okupacji niemieckiej. Dwie inne publikacje, które Państwu za chwilę pokażę, są to wydawnictwa naukowe opracowane przez zawodowych, profesjonalnych historyków. W 2015 roku ukazała się publikacja doktora Mariusza Zajączkowskiego Ukraińskie podziemie na Lubelszczyźnie w okresie okupacji niemieckiej 1939-1944. Jeden z jej podrozdziałów dotyczy wydarzeń, jakie rozegrały się wiosną 1944 roku na wschodniej Lubelszczyźnie, w tym wydarzeń, które miały miejsce w Sahryniu w marcu. Kilka miesięcy temu nakładem wydawnictwa Ukraińskiego Katolickiego Uniwersytetu we Lwowie ukazała się monumentalna praca profesora Igora Hałagidy oraz Mirosława Iwanyka Ukraińskie ofiary Chełmszczyzny i Południowego Podlasia w latach 1939-1944. Dzieło, tak jak już powiedziałem, monumentalne, ale może nie tyle ze względu na objętość, co na walory poznawcze i na wykonaną pracę redaktorów, bowiem zawiera bardzo wartościowy wstęp opowiadający o sytuacji Ukraińców Chełmszczyzny i Południowego Podlasia w okresie okupacji niemieckiej, czyli rzecz oparta na wnikliwej kwerendzie źródłowej, również w oparciu, zwłaszcza przede wszystkim w oparciu o źródła niemieckie. Natomiast część główna, uporządkowany wykaz ofiar zgodnie z zasadą przynależności geograficznej. Nawet dla osób nie posługujących się językiem ukraińskim, ale znającym alfabet, myślę, że nie będzie to problemem wertowanie tej publikacji i odnajdywanie interesujących informacji, bowiem układ jest bardzo przejrzysty. Jest to lista nazwisk i w miarę możliwości, jeśli to było możliwe, ustalonych innych danych personalnych, wieku, zawodu, a także wykaz źródeł, na podstawie których ustalono okoliczności śmierci danej osoby. Można powiedzieć, że zupełnie na marginesie tych dwóch rodzajów opowieści, opowieści świadków i opowieści naukowej o wydarzeniach w Sahryniu, funkcjonuje jeszcze jedna narracja, pozahistoryczna, czy nawet ponadczasowa, na pewno ponadpolityczna, w której ofiary nie mają narodowości, ale są wyznawcami Chrystusa poległymi za wiarę. Sprawcy również nie mają oblicza politycznego, ale są po prostu uosobieniem zła. Ofiary są męczennikami, W tym przypadku męczennikami za wiarę prawosławną. I takim źródłem jest spisany w języku cerkiewnosłowiańskim akatyst ku czci świętych męczenników ziemi chełmskiej i podlaskiej, bo trzeba pamiętać, że część ofiar polskiego podziemia została kanonizowana kilka lat temu przez Polski Autokefaliczny Kościół Prawosławny. Jest to opowieść, która nie przebija się do powszechnego, publicznego dyskursu o wydarzeniach w Sahryniu. Funkcjonuje, tak jak już powiedziałem, można powiedzieć na uboczu. Niemniej jednak jest obecna w praktykach liturgicznych, w ceremoniach Cerkwi Prawosławnej w Polsce oraz poza jej granicami.